Dzień dobry, Katarzyna Siwczyk. Witam ze studia telewizji T V T w programie Gość Dnia. Dzisiaj Łukasz Kohut, poseł do Europarlamentu. Dzień dobry, słyszymy się?
Dzień dobry, witam serdecznie panią redaktor i wszystkich widzów telewizji regionalnej T V T.
Słyszymy się pan w Brukseli, więc prosto z Brukseli chcielibyśmy prosić o taki komentarz. Jak to polskie weto, które jest zapowiedziane, jest komentowane właśnie tam w Europarlamencie?
No, sytuacja jest bardzo dynamiczna. Jeszcze w lipcu premier Morawiecki mówił, że Fundusz Odbudowy Europy Next Generation E U, czyli siedemset pięćdziesiąt miliardów euro, które ma być pompowane w, w europejską gospodarkę na walkę z, z pandemią, to nowy plan Marshalla. No a teraz w, pod koniec listopada, w grudniu premier Morawiecki wspólnie z, z premierem Orbanem planują wete, weto nie tylko tego dużego Funduszu Odbudowy właśnie Next Generation E U, ale także całego budżetu Unii Europejskiej, bo on w tym, w tym siedmioletnim wydaniu właśnie składa się z tych dwóch części. No jest to odbierane bardzo negatywnie, dlatego że te pieniądze są bardzo potrzebne całej europejskiej gospodarce na właśnie walkę ze skutkami pandemii koronawirusa. Polska ma dostać tego, z, tylko z tego Funduszu Odbudowy Europy dwadzieścia siedem miliardów euro, więc są to ogromne pieniądze. No i ta sytuacja jest, powiem szczerze, no, szokująca i niezrozumiała dla wielu i posłów do Parlamentu Europejskiego, i w ogóle dla tych polityków i urzędników europejskich.
Zgodzi się pan z tym, padały na tej antenie podczas piątkowej debaty takie zarzuty chociażby Konfederacji, że powoływanie się na to, że stracimy dużo pieniędzy, to nie jest porządny argument z tego względu, że to jest niewielka część naszego P K B. Zgadza się pan z takimi argumentami?
Nie, nie zgadzam się z, z tymi, z takimi poglądami, dlatego że po, po pierwsze Unia Europejska to nie jest tylko bankomat, z którego można brać kiedy się chce, a kiedy się nie chce mówić się pas. Umówiliśmy się w, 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 wstępując do Unii Europejskiej. Przypominam, że siedemdziesiąt siedem procent mieszkańców Polski zagłosowało za byciem w Unii Europejskiej, osiemdziesiąt pięć procent mieszkańców województwa śląskiego i opolskiego, więc Śląska też za tym głosowało. I Unia Europejska to też wspólnota wartości, to też taka tarcza ochronna, która chroni w zasadzie wszystkie państwa członkowskie od, od konfliktów zbrojnych już przez kilkadziesiąt lat. I nie można sprowadzać, faktycznie nie można sprowadzać Unii Europejskiej tylko do do pieniędzy, to po pierwsze. Po drugie, to jest jednak piętnaście procent polskiego P K B, akurat te, te dwa wielkie fundusze, a jesteśmy w sytuacji bardzo kryzysowej i, i, i nie, nie, nie wiemy tak naprawdę, co się wydarzy w, w gospodarce na wiosnę, bo, bo wiemy, że rząd sobie z tym koronawirusem nie do końca radzi. Kolejne branże będą pewnie protestować na wiosnę, bo, bo teraz protestują co prawda górale, bo, bo, bo wiadomo, skondensowano te ferie do dwóch tygodni, ale myślę, że gastronomia i inne małe przedsiębiorstwa także będą na wiosnę w dużym kryzysie i te pieniądze są po prostu Polsce potrzebne, ale są po prostu potrzebne także innym krajom, Hiszpanii, Włochom i tym wszystkim, które są mocno po, poszkodowane przez, przez pandemię koronawirusa.
Kolejny argument strony, która opowiada się za tym, żeby to weto jednak podtrzymać. Kraje członkowskie stracą na sile w sprawie decyzyjności o tym, co się dzieje u nas wewnętrznie w państwie. Z tym argumentem można się zgodzić, czy raczej nie wypada, jak pan uważa?
Nie, to nie jest kwestia suwerenności, to nie jest kwestia niezależności, to jest kwestia po prostu przestrzegania prawa i odbierane to jest tak, że premier Morawiecki wspólnie z, ze swoim kolegą e, premierem Orbanem walczą o to, żeby, żeby można było łamać praworządność, żeby można było łamać prawo w, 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 w Unii Europejskiej i na to państwa członkowskie, inni, inne kraje po prostu się nie godzą. Ja się absolutnie pod tym podpisuję. Uważam, że jeżeli umawiamy się na jakąś wspólnotę, na to, na to, żeby te pieniądze były inwestowane w danych krajach, to powinny być narzędzia kontroli wydawania tych pieniędzy i, i powinny być narzędzia, żeby kontrolować także, czy dany, czy dane państwo przestrzega zasady praworządności. I ja za tym, za tym głosowałem i, i, i jestem z tego dumny.
Mówi się, że najwięcej stracić może Śląsk. Chodzi tutaj o Fundusz Sprawiedliwej Transformacji i to, co mogłoby trafić do nas w ramach takiego wsparcia na odbudowę, między innymi tego, jeżeli kopalnie zostaną pozamykane. No i pytanie, czy rozmowy tutaj pomiędzy wami, europosłami z regionu ze Śląska na ten temat również były z europosłami innych opcji?
Tak, my ze sobą regularnie rozmawiamy i można powiedzieć, że żyjemy w, w dobrych relacjach. To prawda, panie redaktor, Śląsk może stracić dużo, dlatego że w momencie, kiedy zostanie zawetowany budżet, to cały ten fundusz odbudowy Europy, można powiedzieć, upada. Oczywiście jest takie ryzyko, że te państwa poza Polską i Węgrami się dogadają. To byłoby naprawdę bardzo niebezpieczne, bo one miałyby dużo większe możliwości finansowe niż, niż, niż właśnie Polska i Węgry, ale wtedy, jeżeli chodzi o ten taki regularny siedmioletni budżet, to rzeczywiście jest możliwość tak zwanego prowizorium budżetowego, ale jeśli chodzi właśnie o Fundusz Sprawiedliwej Transformacji i parę innych tych nowych mechanizmów, na przykład program Prawa i Wartości, też wsparcia dla organizacji pozarządowych, To rzeczywiście te, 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 te fundusze nie, nie miały miejsca w przeszłości, więc, więc tak, ten Śląsk straciłby podwójnie. Dodatkowo muszę powiedzieć, że pracujemy tutaj nad takim dość ciekawym rozwiązaniem, czyli granicznym podatkiem węglowym. To miałoby dotykać, takie cło miałoby dotykać właśnie państwa trzecie, które nie stosują się do neutralności klimatycznej, czyli Rosja, Chiny, Indie i tak dalej. Właśnie po to, żeby, żeby, jakby, żeby te, te przedsiębiorstwa europejskie, te, te kraje europejskie, które dostosowują się już do, do, do tego nowego Zielonego Ładu, do, do neutralności klimatycznej, mogły konkurować z tymi tak zwanymi kopciuchami na arenie międzynarodowej na równych zasadach, więc, więc to, ten podatek, te, te cło węglowe na właśnie dla tych państw trzecich tak, żeby wtedy, wtedy upadło przy tym, przy tym wecie. Więc można powiedzieć, że tak, że Śląsk faktycznie byłby jednym z najbardziej poszkodowanych regionów, jeśli chodzi o, o, o to weto, więc zakładam i liczę na to, że, że oni jednak się dogadają i że, i że premier Mateusz Morawiecki no, pójdzie po rozum do głowy i, i nie zawetuje tego, tego budżetu, bo jak wiemy, jest to po prostu wewnętrzna rozgrywka między politykami Solidarnej Polski Zbigniewa Ziobro, którzy tam mocno naciskają, żeby, żeby właśnie zawetować ten, ten, ten budżet, a taką bardziej centrową frakcją w Prawa i Sprawiedliwości, którą reprezentuje Mateusz Morawiecki. Oczywiście tym wszystkim gdzieś tam w tle kieruje prezes, prezes Kaczyński, ale mam nadzieję po prostu, że to się skończy dobrze dla Śląska, dobrze dla Polski, bo, bo te pieniądze są po prostu potrzebne i, i, i na Śląsku, i w całej Polsce.
Wróćmy jeszcze raz do tego Funduszu Sprawiedliwej Transformacji i do budżetu. Jeśli jednak Polska zawetuje, bo taką trzeba wziąć ewentualność pod uwagę i to mocno, to co wtedy? Ten budżet jak będzie wyglądać i ile nam się dostanie, jeśli w ogóle możemy liczyć tutaj na jakieś finansowe duże wsparcie ze strony Unii?
Wtedy będzie obowiązywało tak zwane prowizorium budżetowe, czyli będzie brany pod uwagę rok dwa tysiące dwudziesty i te wszystkie fundusze, które, które miały miejsce w roku dwa tysiące dwudziestym, czyli między innymi te wszystkie pieniądze, które, które trafiały do rolników, wszystkie te inne fundusze też edukacyjne, które, które miały miejsce, one będą jakby tak procentowo wydzielone na ten dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Ale mówimy tutaj rzeczywiście tylko o prowizorium, więc to i tak jest rozwiązanie takie tymczasowe. W domyśle będziemy czekać na, na jednak dogadanie się państw członkowskich w ramach Rady i, i, i ten budżet wieloletni i tak będzie musiał zostać podjęty. Więc tutaj jakby trudno mi powiedzieć dokładnie, jakie pieniądze w tym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku trafiłyby do, do Polski. Byłaby tam część procent tego, co było w dwa tysiące dwudziestym, ale są to zdecydowanie mniejsze pieniądze niż wtedy, kiedy, kiedy uchwalony byłby ten, ten wieloletni budżet i dodatkowo, wiadomo, fundusz, Fundusz Odbudowy Europy.
Jako poseł do Europarlamentu wybrany z Polski jest pan na pewno pytany o to, jak pan skomentuje obecną sytuację w Polsce i jak pan komentuje właśnie to weto. Z jakich argumentów pan używa w rozmowie z kolegami z międzynarodowych innych scen?
Ja używam zawsze pierwszego kluczowego zdania, że Polska to nie tylko PiS, że na Prawo i Sprawiedliwość głosuje tylko część polskiego społeczeństwa, a żeby przyjrzeli się temu, jak duże poparcie ma generalnie integracja europejska w, w Polsce. Bo po, po pierwsze, tak jak mówiłem o tym referendum akcesyjnym, no ale to było rzeczywiście kilkanaście lat wstecz, ale mamy przecież obecnie sondaże, gdzie siedemdziesiąt, w zasadzie osiemdziesiąt dwa procent w jednym sondażu dla Rzeczpospolitej i osiemdziesiąt siedem procent w, w sondażu Kantar wszystkich Polaków jest za tym, żeby, żeby zostać w Unii, żeby dalej się integrować, żeby, żeby, żeby Unia Europejska się wzmacniała. Więc ja tego argumentu bardzo często w rozmowach tutaj kuluarowych używam. I, i generalnie jest tak, że po prostu posłowie i politycy europejscy wiedzą, że, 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 że społeczeństwo polskie jest bardzo proeuropejskie, jest jednym z najbardziej proeuropejskich społeczeństw. To też bardzo łatwo wytłumaczyć, dlatego że no przecież mamy ogromną falę imigracji z, z Ukrainy do Polski, też na Śląsk, też, też w Rybniku. I, i, i proszę sobie przecież przypomnieć, że, że praktycznie te dwa kraje startowały z tego samego pułapu, jeśli chodzi o, o gospodarkę, o sytuację polityczną. No a w którym miejscu jesteśmy teraz my jako Polska, a w którym miejscu jest Ukraina. I, i to, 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 to tylko pokazuje, jak, jak, jak fantastyczną organizacją i jak fantastycznym pomysłem było przystąpienie Polski do Unii Europejskiej. A jeśli chodzi o to weto, jeszcze chciałem powiedzieć, że no wszyscy tutaj naprawdę liczymy, że do tego weta po prostu nie dojdzie. No ja jestem, ja trzymam w, w tej sprawie naprawdę mocno kciuki za, za premiera Morawieckiego, żeby, żeby nie dał się zaszachować prezesowi Kaczyńskiemu i ministrowi Ziobro.
Wiara to jedno, a ja zapytam konkretnie jeszcze. Polexit jest w ogóle komentowany jakoś i brany pod uwagę, bo to się takie tutaj spekulacje też pojawiają.
No, wydaje mi się, że, że Nie. Po pierwsze, widziałem te artykuły w tej mocno prawicowej prasie finansowanej przez, przez obecną władzę. Polexit rozpocznijmy rozmowę o tym, ale uważam, że Polacy się na to nie zgodzą. Nie zgodzą się na, na to na pewno Ślązacy. My jesteśmy bardzo mocno zakorzenieni w Europie, zawsze byliśmy w, w Europie. Trudno mi sobie w ogóle wyobrazić, żeby, żeby, te, żeby, żeby, żeby Polacy, Ślązacy się na to po prostu zgodzili. Protesty kobiet generują poparcie na, na, na wysokości około siedemdziesiąt procent. Wydaje mi się, że gdyby doszło do takich rozmów, takich, takich dyskusji w Polsce o w ogóle o polexicie, to rzeczywiście społeczeństwo wyszłoby na ulicę. I, i jestem o tym święcie przekonany i nie, nie wyobrażam sobie w ogóle takiej, takiej drogi, chociaż rzeczywiście jest takie ryzyko, no bo zawsze jest tak, że jak populiści sączą pewien temat, to, to w pewnym momencie jakby ten temat przechodzi do, do mainstreamu. Tak było w Wielkiej Brytanii. Proszę sobie przypomnieć, premier David Cameron tylko rzucił ten temat referendum o, o Brexicie. On sam był przeciwnikiem Brexitu, a jednak propaganda, jednak też te, te skrajne siły właśnie w stylu naszej Konfederacji temat podchwyciły i grzały przez, przez kilka lat. No i Brytyjczycy obudzili się poza wspólnotami europejskimi i teraz, teraz tak naprawdę żałują, bo większość z nich zaczęła googlować informacje o Unii Europejskiej, o funkcjonowaniu instytucji europejskich dopiero w momencie, kiedy Wielka Brytania znalazła się poza, poza wspólnotą. I jest też przykład Szkotów, którzy generalnie chcieliby być niezależnym państwem, a którzy głosowali w sześćdziesięciu pięciu procentach za pozostaniem w Unii Europejskiej. I wiem od moich szkockich przyjaciół, z którymi tutaj współpracowałem wcześniej w, w Parlamencie Europejskim, że tamten temat po pierwsze niepodległości Szkocji, a po drugie powrotu Szkocji do Unii Europejskiej jest absolutnie brany na, na poważnie.
Dziękuję w takim razie za dyskusję, dziękuję za rozmowę. Z Europarlamentu, prosto z Brukseli łączyliśmy się z Łukaszem Kohutem. Dziękujemy Państwu za uwagę i do zobaczenia.
Dziękuję serdecznie, dużo zdrowia.